W tym odcinku wykonamy działanie hamiltonianu na funkcję psi, czyli wyliczymy lewą stronę równania Schrödingera. Ponieważ funkcja psi to jest równe e do minus cr, zatem mamy tutaj równanie Schrödingera w postaci rozwiniętej. No więc właściwie chodzi o wyliczenie drugich pochodnych, ponieważ działanie operatora promienia polega na mnożeniu, także nic tu się nie dzieje. Ja nie zrobię tego na piechotę, zrobię to za pomocą programów do obliczeń symbolicznych. W moim wypadku jest to program Derive, ale oczywiście można to zrobić w dowolnym programie, nawet takim, który jest online. Mamy tutaj zdefiniowaną funkcję psi jako e do minus cr, zdefiniowany promień wodzący elektronu jako x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat, oczywiście pierwiastek. Stała c, czy raczej zmienna wariacyjna, jest od zera do nieskończoności, a Laplacian to są drugie pochodne z funkcji psi. Zatem hamiltonian to jest minus 1 druga razy Laplacian, tu już nie pojawia się to psi, dlatego że zostało wypisane w tym miejscu, minus 1 nad r razy psi. Żeby wykonać działanie hamiltonianu na funkcję psi, no to wystarczy uprościć, no tak w tym programie jest to wyrażenie. Ja tu naciskam równa się, proszę zobaczyć. Pojawiło się wyrażenie, które upraszcza mi, które wlicza mi wartość hamiltonianu. Oczywiście to wygląda dość skomplikowanie, ale mogę to wyedytować, bo warto zauważyć, że to są promienie. To jest promień, to jest promień i tutaj też jest promień. Zatem jeśli w tym równaniu po edycji zastąpię te skomplikowane wyrażenia zmienną r, czyli promieniem, w tym wypadku również r i w tym wypadku to samo, czyli r, to po wprowadzeniu to równanie mi się upraszcza, więc mamy tutaj e do minus c, czyli znów funkcja psi, 2c minus 1 minus c kwadrat przez razy r przez 2r. Wykonaliśmy działanie hamiltonianu. Wracam w takim razie do mojego pokazu i przechodzę do drugiego slajdu. Zatem hamiltonian, działając na funkcję psi, daje taką oto funkcję. Bardzo prostą, prawda? Zatem równanie Schrödingera będzie wyglądało już w tym momencie w taki sposób. To jest 2c minus 1 minus c kwadrat r razy do minus cr dzielone przez 2r równe jest e do minus cr. Aby scałkować to wyrażenie po całej przestrzeni x, y, z, musimy wymnożyć równanie Schrödingera lewostronnie przez funkcję psi. No w tym wypadku to się sprowadza to mnożenie po prostu do wymnożeniu wykładników, bo tak wygląda mnożenie funkcji eksponencjalnej. Zatem dostajemy równanie Schrödingera, które jest prawie że przygotowane do całkowania.